Cześć, ja jestem Nadia.
Ja jestem Kornelia.
Jesteśmy z klasy czwartej A T N i od dzisiaj będziemy nowymi prowadzącymi programu Z D Z News.
Przez pierwszy miesiąc roku szkolnego działo się naprawdę wiele ciekawych rzeczy. Między innymi wyjście na B B Gaming Festival, projekt Misja Pasja w Ustroniu, uczestnictwo w evencie Bitet dwa tysiące dwadzieścia cztery, wycieczki do Muzeum Minerałów czy manewry integracyjne dla klas pierwszych mundurowych. Oto dopiero kilka z nich. A teraz przejdźmy już do newsów.
Rozpoczęcie roku, drugiego września. Na początku września szkoła oczywiście przywitała nowych uczniów. Klasy pierwsze rozpoczęły swoją przygodę z lekką nieśmiałością, ale jest to jak najbardziej zrozumiałe. Pan dyrektor Przemysław Borgosz zachęcał wszystkich do wyznaczania sobie ambitnych celów na nadchodzący rok. Pan chorąży Dominik Bocek, czyli przedstawiciel W C R z Bielska-Białej, przywitał wszystkich kadetów klas O P W, B O W i klasy policyjnej, a przedstawiciele samorządu uczniowskiego zadbali o humor, prezentując kilka scenek z życia szkoły.
Wszystkim życzymy, aby ten rok był pełen pasji, przyjaźni i sukcesów. B B Gaming Festival dwa tysiące dwadzieścia cztery. szóstego września nasza szkoła miała przyjemność uczestniczyć w B B Gaming Festiwalu, czyli wydarzeniu, które zgromadziło miłośników gier z całego regionu. Była to doskonała okazja do integracji, rozwijania pasji oraz nawiązywania nowych znajomości. A w programie znalazły się między innymi turnieje z gier, konkurs cosplay oraz możliwość zagrania w najnowsze tytuły.
Słyszałam, że było naprawdę fajnie.
Tak, tak, wszyscy wrócili z pozytywnymi wrażeniami.
Projekt Misja Pasja w Ustroniu. Pierwsza grupa uczestników projektu Misja Pasja spędziła intensywne dni w Ustroniu, próbując swoich sił w survivalu. Była jazda konna, przeprawy linowe, łucznictwo i maskowanie w terenie. Po zajęciach znalazł się również czas na wspólne gotowanie, grę w bilarda i długie wieczorne rozmowy.
Po udanym wyjeździe mundurowych do Ustronia zawitali informatycy. Zajęcia ze względu na deszczową pogodę skupiły się w budynku Z D Z Ustroń, ale spokojnie, nikt się nie nudził. Były warsztaty koszulkowe, testowanie nowego sprzętu, czy nawet gry logiczne.
Czas leciał błyskawicznie, a atrakcji nie brakowało.
Nagraniowcy Ustroniu. Grupa nagraniowców również odwiedziła Ustroń, by wykazać się swoimi umiejętnościami artystycznymi. Efekty pracy uczniów zaskoczyły i zachwyciły instruktora Macieja Szymanowicza. Sami zobaczcie i napiszcie w komentarzach, co sądzicie.
Przygotowania do Święta Batalionu Logistycznego w Krakowie, dwunastego września. Kadeci klas trzecich przygotowywali się do Święta Batalionu Logistycznego, ćwicząc musztrę i przypominając sobie ceremoniał udziału sztandaru w uroczystościach.
Święto Batalionu Logistycznego w Krakowie również dwunastego września. Tego samego dnia kadeci naszej szkoły spisali się na medal, prezentując wzorową postawę i umiejętności na święcie Batalionu Logistycznego.
BITAT dwa tysiące dwudziesty czwarty. Za to trzynastego września w ramach eventu BITAT uczniowie naszej szkoły mieli okazję uczestniczyć w wykładach i warsztatach z zakresu nowych technologii, w tym A I, sieci, chmury, cyberbezpieczeństwa lub machine learning. Każdy mógł znaleźć coś dla siebie. Organizatorzy zadbali o to, aby uczestnicy nie tylko zdobyli nową wiedzę, ale także miło spędzili czas, co im się udało.
Manewry integracyjne dla klas pierwszych mundurowych, czternastego września. Tradycyjnie na początku września zostały zorganizowane manewry dla klas pierwszych mundurowych. Stworzone przez instruktorów oddziały zostały poddane różnym zadaniom, takim jak składanie i rozkładanie broni, strzelanie, wspinaczka czy zasady ochrony przed skażeniem. Brzmi to naprawdę ciekawie i mamy nadzieję, że wszyscy wspominają ten dzień dobrze.
Uroczystości w Warszawie, szesnastego września. Kadeci klas trzecich i czwartych O P W wzięli udział w obchodach trzydziestej piątej rocznicy napaści sowieckiej na Polskę, które odbyły się na terenie warszawskiej Cytadeli. Całość zakończył wzruszający koncert patriotyczny.
Gra miejska. Akcja specjalna. Piąte miejsce w województwie. szesnastego września grupa uczniów w składzie Oskar Janusz, Nadia Fulara, Sandra Mucek, Zuzanna Baraś, Kinga Klaczek i Olaf Trzopek pod opieką pana Łukasza Babi uczestniczyli w wojewódzkiej grze miejskiej Akcja Specjalna zorganizowanej w ramach krakowskich obchodów Dni Pamięci Ofiar Gestapo.
Kornelia Pyka.
Po szkoleniu bojowym i przygotowaniach do misji ukończyliśmy zadanie rekonstrukcyjne.
Zdobyliśmy zaszczytne piąte miejsce. Akcja Sprzątania Świata, osiemnastego września. Klasa druga kierunku magazynier logistyk wzięła udział w corocznej akcji Sprzątamy Świat, dbając o środowisko i porządek wokół naszej szkoły. Ich zaangażowanie zasługuje na uznanie. My również staramy się dbać o środowisko i zachęcamy Was do tego samego.
Uroczystości w Arnhem, dwudziestego czwartego września. Na zaproszenie Stowarzyszenia Polskich Spadochroniarzy pani dyrektor udała się do Arnhem w Holandii, aby uczestniczyć w obchodach osiemdziesiątej rocznicy operacji Market Garden. Wydarzenie miało ogromne znaczenie historyczne i było pełne inspirujących spotkań.
Może zobaczymy teraz parę zdjęć z tego wyjazdu?
Dobry pomysł! Teraz możemy przejść dalej.
Wycieczki do Muzeum Minerałów. We wrześniu klasa czwarta A T S oraz kolejne grupy uczniów pod opieką pani Barbary Wawrzuty odwiedziły Miejskie Centrum Minerałów, gdzie uczniowie mieli okazję zobaczyć na żywo różnorodny świat kamieni, wyjątkowe okazy i poszerzyć swoją wiedzę geologiczną.
Dostałyśmy informację, że wszystkim się podobało.
Trzymamy kciuki za więcej takich wyjść. Dzień Chłopaka. Wraz z innymi uczennicami przygotowałyśmy dla chłopców niespodzianki z okazji Dnia Chłopaka. Cukierki, pyszności i miłe życzenia. W ramach konkursu przyznano też tytuły Sigma dla Marcela Maruszczaka, Big Brain dla Dawida Składana, Gymrat dla Dawida Kozieła i Śmieszek dla Jakuba Łyczko.
Gratulujemy wszystkim zwycięzcom i mamy nadzieję, że ten dzień się chłopakom spodobał.
Na sam koniec dzisiejszego odcinka chciałyśmy wyróżnić kilku uczniów. Kadet Patryk Maliszewski zdobył pierwsze miejsce podczas zawodów strzeleckich Trenuj z wojskiem, a Oskar Owczarczyk wywalczył trzecie miejsce w biegu na dwieście metrów podczas Licealiady.
Wszystkim uczestnikom serdecznie gratulujemy. To byłoby na tyle, jeśli chodzi o wrzesień w naszej szkole.
Pamiętajcie, aby zostawić łapkę w górę i subskrypcję, jeśli chcecie więcej Z D Z News. Do zobaczenia!
Do zobaczenia!